Today for Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina.
And yes, guys, what the heck is happening to Well, I can tell you exactly what is happening to Bitcoin right now.
Co teraz dzieje się z Bitcoinem? Powiem wam dokładnie, co to znaczy. Bitcoin właśnie ma swój duży ruch i podąża naszym preferowanym kierunkiem do góry, do naszego przewidywanego kierunku zgodnie z tym parabolicznym ruchem.
Bitcoin is moving today and moving into our preferred direction to the upside, into our predicted direction, which I was talking about since last month already about this potential parabolic scenario.
Tak jak pamiętacie, ludzie śmieli się ze mnie, wytykali naszą społeczność palcem za to, że jesteśmy byczo nastawieni, kiedy wszyscy inni są nastawieni na spadki.
As you can remember, people were laughing at us. People were pointing with a finger towards us, almost spitting at us while we are bullish when everyone is bearish.
Teraz porozmawiajmy o tym, jakie kolejne targety cenowe czekają nas na Bitcoinie.
Now, let's talk about what are the next price targets for Bitcoin.
Jakie trady możemy pod to dostosować oraz czego możemy spodziewać się na Bitcoinie w średnim zakresie czasowym.
What trades can we put in and what can we expect for Bitcoin?
O tym wszystkim będę mówił.
Right now, in the immediate short term, I will talk about it.
Tak samo jak o mojej milionowej pozycji, która teraz jest w zysku ponad pół miliona dolarów.
I will talk about my multi-million US dollar trade, raking in way more than a half a million US dollars in profits on Bitcoin and Ethereum over on Bybit.
Jest to pozycja na Bitcoinie i Ethereum na Bybit. Moja inna pozycja na drugiej giełdzie również jest w sporym zysku.
My trade over on Phemex, which is also going up, of course.
Oczywiście dla tych wszystkich, którzy nie są aktualnie w żadnej pozycji, przedstawię wam potencjalne ruchy pod trady, jakie można to wszystko rozegrać.
More importantly, for everyone who is not exposed in the trade right now, I want to talk about potential trading scenarios and how we can rule the market right now in the immediate short term.
Dajcie lajka dla nowego ATH, doceniam każdego z was.
Guys, smash up the like button for a new all-time high.
Jesteście tutaj w tych dobrych i złych czasach, a wygląda teraz to tak, że te dobre czasy mogą się rozpoczynać.
I truly appreciate every single one of you in good times and bad times. And it seems like the good times are potentially about to start.
Zobaczymy, co czas pokaże i jak potencjalnie będziemy mogli to wykorzystać na rynku.
Let's see how we can determine this and how we can actually right now outperform the market. Let's talk about that.
Zanim przejdziemy zaraz prosto do tematu, proszę was jeszcze raz, polubcie ten film, udostępnijcie ten film swoim znajomym.
We are going straight into the content. Before we are doing so, I would like to ask you guys, please go down below, press the like button just one time, share it with your friends.
Dodajcie komentarz w sekcji poniżej, zróbcie po prostu hałas dla algorytmu YouTube'a.
You can also press this one times button 2 times, because then you unlike actually the video.
W tych czasach jest to bardzo ważne, kiedy mamy spadek aktywności.
<laughs> Share it with your friends and make noise in the comment section, as this is very important in these times when actually traffic on YouTube is going down.
Musimy pokazać YouTube'owi, że temat krypto jest wciąż istotny.
We need the algorithm to understand crypto content is right now relevant again.
Także pomóż mi w osiągnięciu mojej misji, aby dotrzeć z tą tematyką do każdego na świecie.
Please go down below and help me on that mission to reach everyone in crypto with this content.
Widzicie tutaj nasz układ ceny. To, co mówię, jest prawdą.
Now you can see here on Bitcoin, I was, and this is hands down what I'm saying, the only and first person to talk about this parabolic scenario.
Jestem pierwszą i jedyną osobą, która zaczęła mówić o tym potencjalnym scenariuszu, jakim jest paraboliczny ruch dla ceny Bitcoina.
You can check it on Twitter.
Możecie sprawdzić to na Twitterze i zweryfikować, było to chyba ponad miesiąc temu.
I posted about it last month already. We can see it popping up here and there, but that's fine.
Teraz widać, że coraz więcej osób o tym mówi, jestem zadowolony z tego rozgłosu.
I'm happy and people are talking about my scenario. And well, I think I talked about it the first time right here like 2 weeks ago.
Myślę, że jakoś 2 tygodnie temu był tym pierwszym razem. To, co tutaj widać, to że Bitcoin osiąga tutaj coraz wyższe dołki oraz coraz wyższe szczyty.
And what you can see is basically Bitcoin is putting in higher highs and higher lows, actually following after the downtrend breaks always another parabolic pump, a retest, downtrend break, parabolic pump, retest, downtrend break, and the same thing is happening like clockwork.
Widać również, że po każdym wybiciu tego małego trendu spadkowego cena szybko rusza do góry. Później następuje ponowny retest z tą linią i mamy znowu to samo zachowanie się ceny. Działa to jak w zegarku.
This time it took a little bit longer than expected, but we broke it and we are holding the parabolic curve.
Tym razem zajęło to trochę więcej niż poprzednio, ale i tak nastąpiło przebicie się ceny do góry. Wciąż utrzymujemy nasz paraboliczny układ.
And now the question is, what is the next step for Bitcoin?
Teraz pojawia się pytanie, jaki będzie kolejny ruch na Bitcoinie?
Well, personally, I do expect Bitcoin to follow this a little bit more.
Osobiście uważam, że Bitcoin będzie podążał tym ruchem jeszcze przez jakiś czas.
Of course, there is going to be another retest, and eventually we are going to break it.
Oczywiście będzie czekać nas kolejny retest i ostatecznie czeka nas przecięcie tej linii.
There is no way not to break it. Bitcoin will break the parabolic curve.
Nie ma możliwości, że tak się nie wydarzy.
The question is when?
Pytanie jest tylko kiedy.
Well, right now, I am expecting Bitcoin to find its first strong resistance around the levels of 27, 28, 29,000 US dollars.
Osobiście oczekuję tego, że Bitcoin napotka jako swój pierwszy mocny poziom oporu obszary w okolicach 27-29 tysięcy dolarów. Dlaczego?
Why?
Jeśli oddalimy się trochę na wykresie, pozwólcie, że zmienię perspektywę.
If we are zooming out, okay, it's not the perfect chart actually, but I can show you just in a second.
Widać tutaj, że największym poziomem oporu jest poziom 28 tysięcy dolarów.
If we are zooming out on Bitcoin, you can see that the biggest resistance is coming in around the levels of 28,000 US dollars.
Również jest jeszcze druga kwestia, która sprawia, że jestem jeszcze bardziej byczo nastawiony.
Also, something which is potentially going to turn me even more bullish here is when the daily ribbon is flipping.
Jest to odwrócenie się dziennej wstęgi EMA. To, co tutaj widać, to że w każdej chwili to odwrócenie może wystąpić.
What we can see here right now is that it is about to flip.
Jeszcze to się nie wydarzyło, ale jak widać, aktualna dzienna świeca jest powyżej.
We are not flipping yet, but the daily price is already above the ribbon. And if this ribbon is flipping, I will show you exactly what that means.
Pokażę Wam dokładnie, co może znaczyć takie odwrócenie się wstęgi.
That would have tremendously bullish impact for Bitcoin, because let me quickly go back and show you.
Będzie miało to przeogromny wpływ na cenę bitcoina. Cofnę się do tyłu i Wam to pokażę.
Whenever it flips bearish, obviously that's a very bearish sign.
Za każdym razem, kiedy cena bitcoina znajdowała się ponad wstęgą, było tak w 2020-2021 roku, to cena zaczęła szaleć.
When we are going back, whenever it flips bullish, and that happened in 2020, 2021 right here, of course we are getting crazy follow through.
Widać to również tutaj, kiedy z poziomu 45 tysięcy dolarów bitcoin dotarł do 60 tysięcy dolarów.
You saw the same thing right here, where Bitcoin basically pumped from 45,000 all the way up to 60, oops, sorry guys, to 69,000 US dollars.
I teraz właśnie na to wszystko tak spoglądam.
So this is exactly what I'm looking out for right now.
Więc tego właśnie oczekuję. Ta zamiana może zająć trochę więcej czasu, ale przynajmniej jesteśmy na dobrej drodze, żeby podążać tą parabolą do moich targetów cenowych na poziomach 27-28 tysięcy dolarów.
This flip might take a little bit longer, but at least we are right now on track to follow this parabolic curve all the way to my price target of 27, 28,000 US dollars. Careful you have to be, however, the moment we break this on the daily.
Musisz być ostrożny, jednakże w momencie przebicia i zamknięcia dziennej świecy tej paraboli to jest moment, kiedy będę ostrożny i podejmę działanie na moich pozycjach.
Once Bitcoin breaks this parabolic curve on the daily and closes below on the daily, that is when I'm getting cautious, and that is when I'm actually taking action on my trades here.
Mój trade na Bitcoinie, na Bybit i na Phemex, również trade na Ethereum, na razie je zostawiam.
My Bitcoin trade, let me quickly go back actually.
W momencie, kiedy Bitcoin przebije poprzedni szczyt, to zwiększę pozycję, wezmę zyski przed poziomem 28 tysięcy dolarów, ale kiedy przebijemy parabolę do dołu, to wezmę trochę zysków z tych trade'ów.
My Bitcoin trade on Bybit and on Phemex, and also my Ethereum trade, I'm keeping them here right now. The moment Bitcoin breaks the previous high, I'm going to scale it higher. I will take profits below the 28,000 US dollar price levels. But when we are breaking the parabolic curve towards the downside, I am going to take actually some.
Widzisz moją pozycję na 100 bitcoinów, 480 tysięcy dolarów zysku, moją pozycję na 200 Ethereum, 83 tysiące dolarów zysku i przechodząc do pozycji na Phemex wartą 500 tysięcy dolarów, aktualnie w zysku 50 tysięcy dolarów.
My 200 Ethereum trade is 83,000 US dollars in a profit. And going over to the Bybit trade, to the Phemex trade, which is a, let me see, 500,000 US dollar trade. It's right now sitting at 50,000 US dollars in a profit.
Teraz możesz się zastanawiać, jaka będzie moja następna pozycja na Bitcoinie lub co mogę zrobić, jeśli wciąż stoję z boku.
Now you might ask yourself, what is my next trade for Bitcoin, or what can I do right now if I'm still standing on the sidelines? Well, of course, always make your own research, trade at your own risk.
Oczywiście zawsze zrób własny research, traduj na własne ryzyko, ale jeśli patrzymy na tą krzywą, to najlepszym momentem było tradować to odbicie.
But if we are looking at this specific curve here, the perfect moment was, of course, to trade the bounce here.
Dokładnie to odbicie, ale teraz jeśli nie jesteś w żadnej pozycji, to poczekałbym chwilę.
But now, if you are not in a trade yet, I would wait a little bit.
Dobrze jest poczekać na przebicie poprzedniego szczytu.
It is good to wait for Bitcoin to break the previous high. If Bitcoin, for example, follows now, breaks the previous high, then of course, sooner or later we are going down for another retest here.
Jeśli Bitcoin na przykład będzie dalej podążać, przebije poprzedni szczyt, wtedy oczywiście prędzej czy później zejdziemy niżej, żeby przetestować tą parabolę. Jednak oczekuję, że jeśli nie przebijemy tej linii wkrótce, to target cenowy na poziomie 28 tysięcy dolarów powinien zostać osiągnięty.
I am expecting though, if we are not breaking it anytime soon, that the price target of 28,000 should be reached.
Więc oczywiście to jest potencjalny trade, który musiałby być otwarty przez następne kilka dni, ale zdecydowanie warto go wypatrywać i ja bym go wypatrywał, jeśli nie byłbym teraz w pozycji.
Of course, that is a potential trade which will have to be open for a few more days, but it's definitely one to look out for, and it's definitely one I would be looking out for opening if I wouldn't be exposed to the trade right now.
Teraz chciałbym wiedzieć od Ciebie.
Now I want to know from you.
Po pierwsze, poniżej w komentarzu, jesteś byczy czy niedźwiedzi na Bitcoinie w tej chwili?
First of all, down below, are you bullish on Bitcoin right now? Are you bearish on Bitcoin right now?
Jeśli zadałbym to pytanie 2-3 dni temu, to większość osób by odpowiedziało niedźwiedzio.
If I had asked this question 2-3 days ago, most of the people would have said bearish.
Teraz chcę zobaczyć, jaka jest Twoja opinia.
Now I want to see what is your opinion right now. Are you bullish?
Jesteś byczy, niedźwiedzi?
Are you bearish?
Każda odpowiedź jest dozwolona i każda odpowiedź może być prawidłową lub błędną.
Every answer is allowed, and every answer might be right or wrong. We will see that later on. If you want to be trading as well, in the pinned comment down below, I have a 10,000 US dollar bonus.
Przekonamy się później. Jeśli również chcesz tradować, to poniżej w opisie znajdziesz 10 tysięcy dolarów darmowego bonusu.
Bybit alone grants you almost 5,000.
Sam Bybit gwarantuje Ci prawie 5 tysięcy.
So if you're an experienced trader, of course, go down below.
Więc jeśli jesteś doświadczonym traderem, to zejdź poniżej.
You can claim these bonuses, claim like almost 10,000 US dollars for free, which it is 30x or like whatever, 10x leverage.
Możesz odebrać ten bonus prawie 10 tysięcy dolarów za darmo, co na dźwigni razy 10 zamienia się w 100 tysięcy dolarów darmowego trade'u.
A $10,000 bonus turns into $100,000 free trade.
Znajdziesz to poniżej w opisie. Upewnij się, że to odbierzesz, jeśli jesteś doświadczonym traderem.
Down below in the pinned comment section down below. Make sure you claim it if you are experienced. Thank you so much for watching. As always, I truly, truly appreciate every single one pumping in here.
Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze, naprawdę doceniam każdego z Was. Sam wiesz, jak Bitcoin skacze o 500, 800 dolarów, a czujesz ogromną pompę, to wiesz, że Bitcoin jest nudny.
And you know, when Bitcoin jumps like $500, $800, and it feels like a huge pump, <laughs> that's when you know Bitcoin is boring.
Myślę, że Bitcoin był taki przez ostatnie 2 tygodnie. Mam nadzieję, że już to się skończyło.
And I think Bitcoin was pretty boring the last 2 weeks. Hopefully it's ending. Thank you so much for watching, guys. We are going to catch up very soon in the next one.
Dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i jak zawsze, bye bye.
As always, guys, as always, bye bye.